Cześć! W tym odcinku omówimy sobie zagadnienia, najważniejsze zagadnienia teoretyczne związane z ciągiem geometrycznym. W pierwszej kolejności przedstawię Ci definicję ciągu geometrycznego, a następnie omówię najważniejsze wzory, jakie musisz znać, jeśli przygotowujesz się do matury z matematyki. Zacznijmy zatem od definicji ciągu geometrycznego. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że ciąg geometryczny jest rodzajem ciągu liczbowego, jakie występują w matematyce. Jest to taki ciąg, w którym każdy kolejny wyraz powstaje przez pomnożenie poprzedniego wyrazu przez pewną liczbę. Możemy zatem powiedzieć, że ciąg geometryczny jest takim ciągiem liczbowym, którego każdy kolejny wyraz jest iloczynem poprzedniego wyrazu tego ciągu i pewnej stałej wartości liczbowej. Przy czym ta pewna stała wartość liczbowa nazwana jest ilorazem tego ciągu. Ciąg geometryczny może być skończony lub może być nieskończony. No i teraz popatrz tutaj na przykłady, jakie wykonamy i na tych przykładach, mam nadzieję, bardziej zrozumiesz ideę ciągu geometrycznego. Przyjmijmy dwa wyrazy tego ciągu. Przy czym tutaj na tym etapie chciałabym Ci zaznaczyć, że taką cechą charakterystyczną ciągu geometrycznego jest to, że musi on być przynajmniej trzywyrazowy. Czyli jeżeli ciąg będzie dwuwyrazowy, to z tego tytułu możemy już powiedzieć, że to nie jest ciąg geometryczny. Natomiast ja zapisałam dwa pierwsze wyrazy ciągu geometrycznego z założeniem takim, że on ma więcej tych wyrazów. I teraz popatrz, jeżeli tutaj przyjmiemy sobie, że pierwszy wyraz tego ciągu ma wartość 2, a drugi wyraz ma wartość 4, no to jak powstał ten drugi wyraz tego ciągu? On powstał przez pomnożenie tego pierwszego wyrazu przez iloraz tego ciągu i w tym przypadku jest to 2. Czyli zobacz, 2 razy 2 to jest 4. Teraz jeżeli czwórkę pomnożymy przez 2, no to tutaj otrzymamy 8. Jeżeli ósemkę pomnożymy przez 2, no to tutaj otrzymamy 16. Jeżeli 16 pomnożymy przez 2, no to otrzymamy 32 i tak dalej. Co za tym idzie? Za tym idzie to, że trzeci wyraz tego ciągu ma wartość 8, czwarty jego wyraz ma wartość 16, Piąty wyraz tego ciągu ma wartość 32 i każdy kolejny wyraz tego ciągu możemy wyznaczyć dokładnie w ten sam sposób, czyli mnożąc poprzedni, w tym przypadku przez 2. I teraz zwróć uwagę, że ten ciąg, który ja tutaj zapisałam, jest ciągiem rosnącym, ale ciąg geometryczny też może być malejący. I teraz przyjmijmy, mamy tutaj pierwszy wyraz ciągu, który jest równy A1, no właśnie pierwszy wyraz ciągu A1, który ma wartość 4 i drugi sobie przyjmijmy minus 8, czyli drugi wyraz ciągu zapiszę, że ma wartość minus 8. No i teraz zobacz, co tutaj się zadziało. Ja ten pierwszy wyraz ciągu pomnożyłam przez q równe minus 2, czyli jeżeli będziemy mnożyć przez minus 2, no to popatrz, co się zadzieje. Minus 8 razy minus 2 to jest 16. 16 razy minus 2 to jest minus 32. No i tak dalej, takie wartości będziemy mogli uzyskiwać, tak? I teraz popatrz, co się dalej zadziało. Jeżeli będziemy tak sobie te wyrazy ciągu wymnażać, no to uzyskamy kolejne oczywiście wartości, kolejne wyrazy tego ciągu, natomiast tutaj mamy tylko 4. Więc no może tutaj nie czwarty wyraz, tylko sobie zapiszmy trzeci wyraz tego ciągu ma wartość 16 i czwarty wyraz tego ciągu ma wartość minus 32. No i takich wyrazów moglibyśmy przez takie wymnożenie przez cały czas uzyskiwać coraz więcej. I teraz dlaczego ja powiedziałam, że cechą charakterystyczną ciągu geometrycznego jest to, że musi być on przynajmniej dwuwyrazowy. Weźmy sobie za przykład pierwszy ciąg, który uzyskałam do tej pory. Jeżeli przyjmiemy, że ten ciąg będzie tylko i wyłącznie dwuwyrazowy, czyli w tym przypadku pierwszy wyraz ciągu ma wartość 2, a drugi ma wartość 4. No to jeżeli pamiętasz zagadnienia związane z ciągiem arytmetycznym, to równie dobrze tutaj moglibyśmy powiedzieć, że różnica wynosi 2, więc jeżeli do 2 dodamy dwójkę, no to uzyskamy również 4. Oznacza to, że w tego typu przypadku, czyli w przypadku, kiedy ciąg jest tylko i wyłącznie dwuwyrazowy, to nie ma pewności, czy on jest ciągiem arytmetycznym, czy jest ciągiem geometrycznym. Dlatego przy okazji ciągu geometrycznego powiedziano, że musi on być ciągiem przynajmniej trzywyrazowym. I co z tego wynika? To wynika z tego, że jeżeli będziemy mieli ciąg dwuwyrazowy, to nie będzie on na pewno ciągiem geometrycznym.
Ok, i teraz zobacz, z racji tego, że ciąg geometryczny powstaje w taki sposób, że każdy kolejny wyraz tego ciągu powstaje przez pomnożenie poprzedniego wyrazu przez iloraz q, to prawdziwy jest następujący wzór. AN plus 1 to się równa AN razy Q. Czyli najzwyczajniej w świecie tutaj ja zapisałam za pomocą wzoru, nazwijmy go sobie W1 jako wzór 1, czyli zobacz, ja za pomocą wzoru zapisałam tą informację, którą przed chwilą powiedziałam Ci ustnie. Czyli jeszcze raz powtórzę, każdy kolejny wyraz ciągu geometrycznego powstaje przez pomnożenie poprzedniego wyrazu przez iloraz Q. Jeżeli chcemy wyznaczyć ten iloraz Q, to co musimy zrobić? Musimy poprzedni czy kolejny wyraz ciągu geometrycznego podzielić na poprzedni. Tutaj sobie zapiszę WZ, czyli wzór drugi. Nie jestem pewna, czy ten wzór drugi, który tutaj zapisałam, znajduje się w tablicach matematycznych, natomiast ten pierwszy na pewno się znajduje. I teraz udowodnimy sobie ten wzór drugi. Wzór pierwszy już tutaj sobie wcześniej udowodnili w przypadku pierwszego i drugiego przykładu, natomiast udowodnimy sobie teraz ten wzór na Q. Udowodnimy go sobie na przykładzie pierwszym. I w przykładzie pierwszym my wiemy, że pierwszy wyraz ciągu ma wartość 2, drugi ma wartość 4. Więc jeżeli w tym przypadku byśmy chcieli wyznaczyć Q, no to co robimy? Drugi wyraz ciągu dzielimy na wartość pierwszego, więc tutaj teraz dokonamy sobie odpowiedniego podstawienia, czyli A2 jest równe 4, A1 jest równe 2. Kreska ułamkowa zawsze zastępuje nam znak dzielenia, dlatego to wyrażenie, które tutaj widzisz, to jest Q równe 4 dzielone na 2, czyli Q jest równe 2. Czyli dokładnie to samo, co zapisałam Ci tutaj w tym miejscu. Mam nadzieję, że to, co Ci teraz pokazałam, wytłumaczyłam, jest dla Ciebie jasne. Kolejnym wzorem to jest, że tutaj zapiszmy sobie W3, to jest wzór na n-ty wyraz ciągu geometrycznego. I on wygląda następująco. AN to się równa pierwszy wyraz ciągu razy Q do potęgi n odjąć 1. I teraz w jaki sposób należy ten wzór rozumieć?
Skupmy się nadal na tym pierwszym przykładzie. Przyjmijmy, jeżeli chcemy wyznaczyć trzeci wyraz ciągu geometrycznego, wszystko jedno jakiego ciągu geometrycznego, dowolnego geometrycznego, to trzeci wyraz ciągu geometrycznego to się równa pierwszy razy q do potęgi 3 odjąć 1. Na tej podstawie wiem, że trzeci wyraz ciągu geometrycznego to się równa pierwszy wyraz razy q do potęgi drugiej. No i teraz udowodnimy to sobie na mocy czy na bazie tego pierwszego przykładu. My wiemy, że pierwszy wyraz tego ciągu z przykładu pierwszego ma wartość 2 i q również ma wartość 2. No to jeżeli będziemy chcieli wyznaczyć trzeci wyraz tego ciągu, no to tutaj musimy dokonać odpowiedniego podstawienia. Czyli pod A1 podstawiam 2, pod Q podstawiam 2 i tą drugą dwójkę podnoszę do potęgi drugiej. Czyli wiem, że trzeci wyraz ciągu to jest dokładnie to samo, co 2 razy 4, no bo 2 do potęgi drugiej to jest 4. Natomiast 2 razy 4 to jest 8. I zwróć uwagę, że trzeci wyraz naszego ciągu z tego pierwszego przykładu faktycznie ma wartość 8, czyli tutaj nam się te obliczenia zgadzają. Kolejny wzór, jeżeli chodzi o wzór na, no nie trzeci, tylko czwarty, jeżeli chodzi o wzory związane z ciągiem geometrycznym, to jest wzór na sumę n początkowych wyrazów ciągu geometrycznego. I ten wzór wygląda następująco. Sn to się równa pierwszy wyraz tego ciągu razy. I tutaj będziemy mieli ułamek, w liczniku którego znajduje się 1 odjąć Qn, Q do potęgi n, dzielony na 1 odjąć Q. I teraz tak samo jak wzór, który ja sobie opisałam jako pierwszy, tak samo wzór trzeci i ten czwarty, czyli na sumę n początkowych wyrazów ciągu geometrycznego, on się będzie znajdował w tablicach maturalnych. I teraz korzystając z pierwszego przykładu, policzmy sobie, powiedzmy, sumę pierwszych czterech wyrazów tego ciągu. Więc tutaj pierwszy wyraz ma wartość 2 i razy 1 odjąć, no tutaj też Q ma wartość 2, więc tutaj sobie podniesiemy 2 do potęgi drugiej. No właśnie, nie 2 do potęgi drugiej, tylko 2 do potęgi czwartej to powinno być. Dzielone na 1 odjąć 2. I teraz takie równanie musimy sobie uprościć.
Zatem tutaj otrzymuję 2 razy, a w ułamku, w liczniku otrzymuję 1 odjąć. No i teraz pytanie, 2 do potęgi czwartej to jest dokładnie to samo co 2 razy 2 razy 2 i razy 2 i to jest 16, dlatego ja tutaj zapisuję 16, a w mianowniku mogę już dokonać odejmowania, 1 odjąć 2 to jest minus 1. Na tej podstawie wiem, że suma pierwszych czterech wyrazów tego ciągu geometrycznego to jest 2 razy, teraz zobacz, w liczniku tutaj otrzymuję minus 15, w mianowniku zostaje minus 1. Dlatego tutaj wiem, że suma pierwszych czterech początkowych wyrazów tego ciągu geometrycznego to jest 2 razy 15, czyli jest to po prostu 30. I teraz policzmy sobie tą sumę pierwszych czterech wyrazów tego ciągu ręcznie. I teraz zobacz, 2 plus 4 to będzie, tu może zapiszę, 2 plus 4 plus 8 i plus 16. No i teraz popatrz, 2 plus 4 to jest 6. 6 plus 8 to jest 14 i 14 plus 16 to jest 30. Czyli takie ręczne policzenie sumy n początkowych wyrazów danego ciągu geometrycznego pokrywa nam się z tym, co oferuje nam wzór. Ok, no i taka ostatnia rzecz, którą, w zasadzie przedostatnia, którą chciałam Ci powiedzieć. Ten wzór, który tutaj zapisałam jako W4, on jest prawdziwy dla Q różnego od jedynki. Natomiast jeżeli Q miałoby się równać 1, to ten wzór będzie wyglądał następująco. Sn to się równa liczebność tego wzoru, liczebność tego ciągu, który liczymy do sumy razy pierwszy wyraz tego ciągu. No i faktycznie teraz już przejdźmy do ostatniej rzeczy związanej z ciągami geometrycznymi. Jest nią własność ciągu geometrycznego. Tutaj sobie zapiszę, że to jest piąty, dla nas ostatni już wzór związany z ciągiem geometrycznym. I ta własność polega na tym, że środkowy wyraz, jeżeli weźmiemy trzy wyrazy ciągu geometrycznego, to środkowy wyraz do potęgi drugiej to się równa poprzedni razy kolejny. I teraz jak to rozumieć? Tutaj znowu na tym etapie skupmy się na tym pierwszym przykładzie. Weźmy pierwsze trzy wyrazy tego ciągu, gdzie tutaj A1 jest równe 2, A2 jest równe 4, no i trzeci wyraz tego ciągu jest równy 8. Czyli w tym przypadku środkowym z tej trójki będzie czwórka. Czyli tutaj robimy 4 do potęgi drugiej, to się równa. Poprzedni to będzie pierwszy wyraz ciągu, czyli w naszym przypadku będzie to 2, natomiast kolejny to będzie w tym przypadku trzeci wyraz, który u nas jest równy 8. No i teraz popatrz, co tu się dzieje. 4 do potęgi drugiej to jest 16 i 2 razy 8 to jest również 16.
Co z tego wynika? Z tego wynika, że lewa strona jest równa prawej w tym równaniu, czyli to by nam tutaj potwierdziło właśnie ten wzór na własność ciągu geometrycznego. I teraz te rzeczy teoretyczne, które tutaj przedstawiłam Ci w tym nagraniu, będą nam potrzebne do rozwiązywania zadań związanych z ciągami geometrycznymi. Musisz te wzory, te zagadnienia, które tutaj omówiłam, przede wszystkim rozumieć. Wzorów niekoniecznie musisz pamiętać, dlatego że jeżeli gdzieś tam Ci z pamięci któryś z tych wzorów uleci, to zawsze masz tablice maturalne, tablice matematyczne i zawsze tam możesz sobie do takiego wzoru sięgnąć. W kolejnych odcinkach ja będę prezentowała zadania praktyczne związane z ciągami geometrycznymi. Na tym kanale opowiadam także na temat ciągów arytmetycznych, więc zachęcam Cię do obejrzenia wszystkich moich filmów. Zachęcam Cię również do subskrypcji, do lajkowania filmów i dodawania komentarzy.